Cześć, witam Was w 20. dniu kalendarza adwentowego, w którym pokazujemy, jak szeroki i różnorodny mamy asortyment. Losujemy jedną z ostatnich paczek. O, duża, czarna, a w środku kartonowa. Rozszarpiemy ten folio. O, nawet się da otworzyć. Słuchawki Sordin Supreme Pro. Jest to design myśliwski według producenta. Zobaczmy te słuchawki. O. Tam w środku widzę jeszcze kabel, baterię i instrukcję obsługi. A same słuchawki prezentują się tak. Są bardzo solidne, to po prostu widać na pierwszy rzut oka nawet. Zobaczcie. Wejście na kabel. Tutaj jest pokrętło, tak? Nie. Zobaczcie, tu są przyciski do sterowania, do włączania. Zobaczmy sobie środek. Bardzo, bardzo przyjemna, mięciutka gąbeczka. Nie chcę tego jakoś super mocno palcować. Bardzo wygodne nauszniki. Ja mam małą głowę, więc nie musiałam tutaj nic regulować. Natomiast widzę, że tutaj pod tą materiałową osłoną kryje się regulacja. Regulacja o wielkości tutaj tej opaski na głowę. Tu z tej strony tak samo, żeby to sobie równomiernie wyregulować. Tak to wygląda. Ok, zobaczmy sobie dane techniczne tych słuchawek.